Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się po raz kolejny w GeoGuessrze i dzisiaj kolejny raz zmierzymy się w duelach. Jak widzicie, jesteśmy nadal w dywizji Master 1, a to jest m.in. zasługa live streamów, na których sobie trochę w GeoGuessra ostatnio gramy. Także jeżeli kogoś taki content jeszcze bardziej interesuje, to oczywiście serdecznie zachęcam. No i tak, na starcie oczywiście chciałbym Ciebie prosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcji, ponieważ wiadomo, to napędza kanał. Na moment, kiedy to nagrywam, jest nas 484, więc już jest bliziutko 500 subów, do których dążę. Mam nadzieję, że mi w tym pomożesz. Będę bardzo wdzięczny. No i również w opisie znajdziesz link do Tipply, więc jeżeli byłbyś widzu zainteresowany jakimś wsparciem mnie, donatem, jakimkolwiek, to będę również mega wdzięczny. Dobra. Zaczynamy od Finicko z Niemiec. Także w ogóle szata graficzna się kompletnie zmieniła, widzę. I to całkiem spoko wygląda, nie ukrywam. Dobra, to jest Curaçao, ponieważ mamy czarne auto z szynami, bez żadnych jakichś snorkelów i tak dalej. A takie coś występuje w Curaçao. Zresztą pewnie język powinien się zgadzać. No właśnie, nawet napisane Curaçao coś tam. No, także tak wygląda pierwsza lokacja. Kurde, ładnie to wygląda w sumie. Fajnie, fajnie. Fajnie to zmienili. To wygląda faktycznie, jakbyśmy się bili, jak takie te byki by stały naprzeciwko siebie. Dobra, słońce mamy mocno na północ, gleba jest dosyć czerwona. Tak, to jest język portugalski, jesteśmy w Brazylii. Gdzie dokładnie to nie wiem, zdamy może Minas Gerais stan. Jest to w miarę tak po środku. Myślę, na pewno to nie jest stricte na północy, bardziej myślę w tych okolicach właśnie. Okej, było to na... A nie, dobrze, dobrze, dobrze strzeliłem. Teraz trochę inaczej się to pokazuje. Strzeliłem dobrze, byłem kapkę bliżej od mojego przeciwnika, także jest dobrze. Okej. <clears throat> Lecimy dalej. Dobra. Co my tu mamy? Jest to na pewno gdzieś w Europie. O, to jest we Włoszech. Via G. Pascoli, to jest włoski język. Wygląda to bardziej na północną część Włoch, mi się wydaje, więc damy może pod Bolonią. Powinno być to całkiem spoko miejsce do strzelenia. No i było to Rovigo, całkiem niedaleko Bolonii swoją drogą, więc dobry gest jak najbardziej. Swoją drogą już brzmi, myślę, normalnie, bo poprzednio jak nagrywałem filmy, już byłem lekko chory, teraz już jestem po chorobie, więc powinno być dobrze. Może czasami jeszcze zakaszlę, ale to już jest takie, wiecie, takie pozostałości tylko. To jest oczywiście Japonia, widać po języku chociażby, no i po samej architekturze, która jest mocno charakterystyczna. Również niska kamera, która sugeruje właśnie, że jesteśmy w tym państwie. Damy w Nagoję, bo jest mniej więcej po środku. Jest to, myślę, najbardziej sensowny strzał. A było to na północy. Okej, i chłop strzelił całkiem dobrze. No dobra, nasz przeciwnik tutaj widzę ogarnął. W ogóle 63% razy, w 63% przypadków strzelam jako pierwszy, to jest dosyć ciekawe.
Okej, mamy znowu czerwoną glebę dosyć. No i właśnie, co to może być? Zaczynają problemy, bo chciałem by powiedzieć Brazylia, ale to nie jest brazylijska roślinność, mi się wydaje. Mi się wydaje, że to może być Australia. Tak szczerze. I dam zachodnią Australię. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Może nie być. Ale może to będzie na przykład Tasmania. A gdzie to będzie? Okej, to było po prostu na New South Wales. Ale to była rzeczywiście Australia, a nie Brazylia. No dobra. Szkoda. W sumie nie było czerwonego auta, które jest dosyć często spotykane w Australii Zachodniej, no ale już trudno. Okej, co tu mamy za zabudowę? To wygląda na jakieś Bałkany. To wygląda na jakieś Bałkany. Niestety dokładnie nie wiem gdzie. Tego też tu niestety nie rozczytam, a to by mogłoby podpowiedzieć dosyć sporo. No jest górzyście, no to, ale wiadomo, na Bałkanach to jest dosyć powszechna rzecz. Może damy może w Karpatach w Rumunii. Zobaczymy. Wow, to było w Rosji. O kurde, no to bym się nie spodziewał, że to będzie Rosja, ale byliśmy bliżej, dzięki Bogu, więc nic nie straciliśmy. Dobra, to jest Peru, ponieważ są czarno-białe słupki od znaków, takie występują tylko i wyłącznie w Peru. <coughs> Przynajmniej z krajów, które są w GeoGuessrze. Znaczy, można też je spotkać chyba w Malezji, ale wiadomo, hiszpańskojęzyczna Malezja nie jest, więc automatycznie to wyklucza taką opcję. Ale gdzie dokładnie, kurde, nie wiem. Damy może w tym obszarze. Zobaczymy, czy będę bliżej. Nie będę bliżej, ale chłop dał mniej więcej jak ja, więc straciłem, dobra, 355 punktów. Nie jest źle. Przeżyliśmy, więc jeszcze nie ma tragedii. Słońce mamy na południe dosyć. Jest tu całkiem sucho swoją drogą. No i właśnie, dosyć skaliste góry. To by mogło sugerować Grecję. To by mogło sugerować Grecję bądź Turcję. No dobra, damy Grecję. Zobaczymy. A byliśmy w Grecji. Dobrze, to była Grecja. Pięknie. No i swoją drogą znokautowaliśmy go tym strzałem. Pięknie. Pięknie, pięknie. Kurde, fajna animacja w ogóle. Fajnie to wygląda. O, animowana tabela. Kurde, kozacko, kozacko to wygląda. Znacznie lepiej to wygląda. I w końcu jest lista rozegranych gier. No, wróciło to, co było kiedyś poniekąd, bo kiedyś właśnie była taka lista, że ile gier rozegrano i tak dalej. <coughs> Znacznie lepiej to wygląda, bardziej przejrzyście. Podoba mi się to. Dobra. Dobra. Więc lecimy dalej. W ogóle ile brakuje nam do awansu? 1130 by nam zapewniło awans do czempiona. W teorii to nie jest daleko. W praktyce to jest dosyć daleko. Ważne, żeby się utrzymać w środku Mastera 1 będzie dobrze. Okej, lecimy dalej. Zobaczymy, co teraz się wylosuje. Sonic.pl z Polski. Także witam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli być może widzisz mój film jakimś cudem, <coughs> to daj sobie znać w komentarzu. A <coughs> zareagował dosyć, jakby mnie znał. Chyba że po prostu dlatego, że jestem Polakiem. Dobra, nieważne. Jesteśmy znowu w Peru przez te znaki. Jest tu mocno sucho.
Więc klikałbym pod Ayacucho. Nie wiem, jak to się wymawia, ale niech będzie. Dobra. Bo szukać mi się konkretnie nie chce tak naprawdę. Gdzie to będzie w tym Peru? Okej, na południu to było. Pod Moqueguą. Pod Moqueguą. A, nie jest źle. Dobra, lecimy dalej. Dobra, mamy tu jakiś mościk. No, dobra. Czyli jesteśmy gdzieś w Stanach zdecydowanie, bo widać po drodze chociażby. <clears throat> Tak, i pierwsza generacja kamery. Wszystko się jak najbardziej zgadza. Jest to wschodnia część Stanów Zjednoczonych na 100%, ale zważywszy na to, co widzę, nie waliłbym mocno w północ. Damy może jakieś Tennessee, Georgię, coś takiego. Dobrze, to była Georgia, czyli dobry stan kliknąłem. Idealnie, idealnie. No to nie wyglądało na północny klimat, taki bardziej południowy już właśnie. Pod Florydę już bardziej, nie? To zajeżdżało. <clears throat> Dobra, ma gościu żółte blachy, co na przykład jest spotykane w Kolumbii. Jeśli chodzi o państwa hiszpańskojęzyczne i oczywiście w Ameryce Łacińskiej. <clears throat> A to jest państwo w Ameryce Łacińskiej. I kolejny ma żółte blachy, więc to jest Kolumbia. To jest Kolumbia. Słuchajcie, także nie damy Bogoty, damy Manizales na przykład. Niech będzie. Zobacz. Byliśmy na północy. Sincelejo. Nie, czy nie, pod Sincelejo, Santiago de Tolu. Nad morzem. Okej. Właściwie nad oceanem. Peterburgcami Stanowracja. Okej, czyli Petersburg mówicie. Klimat by się zgadzał. Dobra, to strzelamy. Petersburg. Oj, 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 to była pułapka. Syktywkar. Kurde, to była pułapka z tym Petersburgiem. Niedobrze, niedobrze. Dobra. Co to za flaga Belgii? Nie, co to za flaga jest? Okej, ciekawe. A, bo to, no tak, no to jest Panama, ale tamta flaga? Co to za flaga? Może jakiś region? Albo, nie wiem, miasta może? No nie wiem, dobra, damy Panama City. Oczywiście nie będziemy tutaj kombinować, ale zastanawiam się... Czekaj, co to jest za flaga? Niemiecko? Nie no, państwa to nie jest flaga żadna. Może region, może region. Jak ktoś wie, może mi napisać, czego flaga to jest. <clears throat> Tak mnie w sumie zastanawia to. Dobra, jesteśmy gdzieś w lesie. Gilten Gryta. Deras Brena Gilten. Okej, brzmi szwedzko. Brzmi szwedzko, więc damy bardziej północną Szwecję. Myślę, że będzie to ok strzał. A, to było jeszcze nawet w Norwegii, ale dobrze, dobrze. Byliśmy bliżej. 600 punktów odebrane przeciwnikowi. To jest oczywiście najważniejsze w tej sprawie. <clears throat> Znaczy w tej kwestii, przepraszam.
Dobra, jakiś kolejny most. Znowu wygląda to na Stany. Bądź Kanada. Nie wykluczam tej drugiej opcji w tej sytuacji, bo to może być jakaś Kanada, bo klimat by całkiem się zgadzał na jakieś Ontario, bądź jakiś Quebec bardziej taki zachodnio-północny. Może, może. Ale musiałbym coś znaleźć, żeby mieć jakieś potwierdzenie tego. No ciężarówka typowo amerykańska, wiadomo, to nie powinno ulegać wątpliwościom. Ograniczenie prędkości by mi się przydało, bo to dużo by mogło powiedzieć. W sensie znak od ograniczenia prędkości, nie? Bo przykładowo ostatnio się dowiedziałem, że w chyba Ontario znak z ograniczeniem prędkości ma taki czarny, czarny pasek na dole i tam jest napisane coś jeszcze, taki biały napis jest, nie pamiętam co konkretnie. Circle Route British Columbia. O! Okej, bardzo przydatny znak. Dziękujemy. A, chłop też znalazł. No dobra. 230 punktów. Jak na Kanadę nic. Jakby nie stracić nic. <coughs> Dobra. Jakieś potężne bloki. Naprawdę potężne bloki. Ciekawe miejsce. No klimat mi tu mówi, że to może być jakaś, nie wiem, Finlandia na przykład. Jakieś Helsinki może. Dynamo... A, okej, Zagrzeb. Ma sens. Ma to sens jak najbardziej. Dobra. Nie czekamy, strzelamy od razu. Może chłop tego nie znajdzie. Może pojechał w drugą stronę na przykład. Miejmy nadzieję. Nie znalazł. Dawo Belgrad. Dobrze, dobrze. Bardzo ładnie. Już mamy 3,5 mnożnik, więc trzeba uważać. Ja tą lokację kiedyś miałem. Pamiętam. Pamiętam te zdjęcia. Gdzie to było? Gdzie to do cholery było? Ja to miałem na którymś odcinku z duelów. To było w Rosji chyba. To było chyba w Rosji, ale gdzie? Ajajajaj. Tak, to jest Rosja. Gdzie to było w tej Rosji? Nie pamiętam, kurde. Kurde, nie pamiętam, w którym to było mieście. Woroneż, Moskwa. Gdzie jest Woroneż? Gdzie jest Woroneż? No dałem Moskwę. A to Woroneż jest gdzie? A, tu jest Woroneż, okej. Ale dobra, byłem bliżej. Dobrze, dobrze. Git. Dobrze jest. Dwie gry, dwie wygrane. Elegancko. Słuchajcie. Mamy 1098 elo już. Jesteśmy dzisiaj na 10. miejscu w tabeli. To jest naprawdę dobry wynik. <clears throat> Dobra, lecimy jeszcze grę numer 3 i będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, widzę, że do tego momentu bawisz się bardzo dobrze. Jakby liczę na to, nie? Przede wszystkim, bo wiadomo, tu chodzi o dobrą zabawę, żebyś ty, widzu, miło spędzał czas. Jeszcze raz oczywiście przypominam zostawienie łapki w górę, no i subskrypcji, jeżeli tego nie robisz. No i również napisz jakiś komentarz, co na przykład sądzisz dotychczas o tym filmie. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. Dobra, jesteśmy w Indiach oczywiście, bo jest słaba jakość kamery, plus nawet no widać po klimacie wszędzie śmieci, jakiś syf, no to są stricte Indie, nie? Gdzie dokładnie to nie wiem, więc damy może gdzieś tu. Języka też nie za bardzo nie widziałem, jaki był. A, to był południowy język jakiś, no dobra, to niedobrze, no to niedobrze. No ale nie zauważyłem tego. Z tego rozmytego zdjęcia tego niestety nie wyczytam. Dobra, słońce mamy na południe mocno, 80 km, dobra, to jest droga No właśnie, gdzie? Autostrada północ-południe. Te drzewa sugerują bardziej Kanadę, może Ontario jakieś. Dobra, spróbujmy Ontario, nie wiem. Alberta to była, dobra, ale chłop też dał Ontario, więc za dużo nie straciliśmy tam 88 punktów, więc praktycznie nic. Dobra. Dobra, to jest oczywiście Brazylia, czerwona ziemia, słupy brazylijskie charakterystyczne. Nic dodać, nic ująć. Klikamy w Minas Gerais i liczymy na to, że będziemy bliżej. I byliśmy bliżej. I strzał perfekcyjny niemalże. Ideolo. Dobrze, lecimy w takim razie dalej. No dobra, to wygląda na Europkę jakąś zdecydowanie. Słaba jakość kamery, to jest dosyć interesujące w tej sytuacji. Co to może być? To jest jakiś, pewnie jest jakiś dwór, niestety. Czekaj, to jest flaga Łotwy chyba, jak dobrze widzę. Damy Rygę. To jest chyba flaga Łotwy. Tak jest, to była flaga Łotwy. Elegancko. To nie było w Rydze, to było Silajani jakieś, ale jest dobrze. Okej. Droga wygląda na... Co to jest w ogóle tam z tyłu? Co to jest? Jakiś las bez liści? Dziwnie to wygląda strasznie. No nieważne. Jest to w Rosji. Nie wiem, czy to nie będzie jakiś Daleki Wschód, wiecie. Spróbujmy Daleki Wschód w Rosji. Najwyżej się wywalę na tym. A, po środku było. Pod Omskiem. Okej, okej. Żyjemy. To jest najważniejsze. To jest najważniejsze w tym wszystkim. Dobra, znowu śmieciowa kamera, znowu Indie, ale kurde gdzie, no. Dobra, damy środek tym razem. Zobaczymy. Też dał środek, byłem bliżej. Okej, jest dobrze. 750 punktów zyskane. O, może tak powiemy. Dobra, znowu Indie. To są chyba znowu Indie. Albo Sri Lanka, ale to są chyba Indie. Ajajaj, no dobra. Walimy znowu Indie. Mam nadzieję, że to nie jest Sri Lanka. To są Indie na południu i żyjemy. Dobrze. Jeszcze żyjemy. Jest jeszcze szansa na hat-trick dzisiaj. Dobrze, jest pustynia, słońce na północ. To będzie, tak, to będzie Oman. Bo Oman jest nowym krajem w GeoGuessrze. Takie białe auto, tak jak w Kazachstanie i na terenach pustynnych występuje w Omanie. To może być gdzieś w środku Omanu, więc damy tu. Bo Oman ma coverage ogólnie aż dotąd, więc musicie brać pod uwagę cały kraj. Nie tylko okolice Muskatu, niestety. A Oman mały nie jest. Na takich mnożnikach to już jest bardzo niebezpieczny kraj. Dobrze. Jest! Jesteśmy bliżej. Dobrze. Dobrze, dobrze. Chłop też jest już na oparach, więc ta runda prawdopodobnie wyłoni zwycięzcę dzisiejszej gry. Na pewno to zrobi, bo to jest ciężka lokacja.
Takie słupki, czekaj, gdzie one były? Gdzie były takie czarne słupki? To, nie, to jest w Stanach gdzieś. Czy nie? Ty, w sumie ciężko mi powiedzieć, bo ten tir? Ta ciężarówka to jest taka stricte amerykańska jakaś, nie? Jakaś Kanada? W Rosji! A, w Rosji było. No ta ciężarówka mnie kompletnie z tropu zbiła. No dobra, trudno. Tak nie jest źle. Dwie wygrane, jedna porażka, więc i tak trochę elo jesteśmy na plusie po tym odcinku, także fajnie. A ja tobie, widzu, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że miło spędziłeś czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, będę bardzo wdzięczny. Pomóż mi dobić 500 subów, bo na 500 subskrypcji będzie specjalny live, który będzie trwał kilka godzin, więc myślę, że warto. No i również przypominam o linku w opisie. No i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!